Cześć, witam Cię ponownie. W wrestlingu w każdej federacji mamy do czynienia z różnorakimi wrestlerami. Poprzez małych zawodników typu cruiserweight, którzy szczycą się wysokimi lotami oraz szybkimi ruchami, poprzez większych gigantów, których głównym atutem jest siła oraz przede wszystkim mięśnie. W WWE przez lata przyjęło się takie stwierdzenie, że Vince lubi wielkich, spoconych facetów. Dlaczego? Ponieważ zazwyczaj każdy większy facet lub gigant dostaje bardzo wielki push i zdobywa pasy mistrzowskie. Jednak nie zawsze się tak zdarzało, bo niektórzy giganci wchodzili i albo nie dostawali praktycznie nic, albo po prostu wchodzili, by być. O czym dokładnie mówię? To zamierzam Ci dziś przedstawić. Ja jestem użytkownik AdiWWE, a ja dzisiaj przedstawię Ci listę 5 najbardziej zapomnianych gigantów w WWE. Od razu mówię, że po pierwsze, no, opinie na temat tych wrestlerów są tylko moje osobiste, więc nie musisz się z nimi zgadzać, a jeżeli chcesz o tym pogadać, to napisz w komentarzu. I po drugie, wiem, że jest więcej właściwie zapomnianych gigantów i tych ważniejszych, ale wybrałem po prostu tych takich losowo. I jeżeli no znajdzie się coś, że jeden z nich na przykład nie jest gigantem, no to przepraszam bardzo, najwyżej się poprawię w następnych razach. Numer 1. Nathan Jones. I od razu przechodzimy do faceta, który no właściwie mógł zostać wypromowany przez no innego właściwie wielkiego no faceta. Nathan Jones to z urodzenia był Australijczyk, który no, co ciekawe, karierę no nie zaczął od razu od wrestlingu, tylko od strongmanów, gdyż no występował w różnych tam właśnie zawodach typu strongman i zdobywał jakieś tam nagrody. No, co ciekawe, nawet był on mistrzem Australii strongmanów w 1995 roku. Jednak niestety wraz z sukcesami no, przychodziła ta kryminalna przeszłość, gdyż no, w wieku 18 lat został aresztowany na 16 lat za wszelakie niestety napady z bronią i tym podobne. Jednak co ciekawe, no, mimo posiedzenia w więzieniu to WWE jednak nie przestało się nim interesować i w 2001 roku go zatrudniło, żeby po prostu go sprawdzić. I co ciekawe, Nathan Jones właśnie weszedł do federacji jako taki większy, no też gigant, który miał niszczyć wszystkich. I co ciekawe, też dostał nawet gimmick jako partner właściwie Undertakera, bo właściwie no był przy nim, coś tam no pogadał i tym podobne. I co ciekawe, miał on być też oryginalnym partnerem Undertakera na WrestleMania 19 w 2003. Wiecie, gdzie walczył z A-Trainem oraz Big Showem. Ale okazało się, że no Nathan Jones został wtedy zaatakowany na backstage'u na Heat, dlatego że no oryginalnie no lekarze nie dali mu zielonego światła, mimo że on był no po prostu gotowy do walki. Wiadomo, jak się później to zakończyło, że no weszedł, coś tam walnął jakiegoś Big Boota, Undertaker wygrał i tym podobne. Niestety potem no nic się takiego ciekawego nie wydarzyło i no po prostu no jeszcze miał jakiś tag team z Mattem Morganem i właściwie to tyle. Dzisiaj występuje w jakichś tam filmach i tym podobne. Aha, karierę zakończył w 2006 roku.
I tak powiem, że gdyby dali mu jednak troszeczkę więcej czasu na tym z Undertakerem i gdyby mu nie zabrali tego momentum z WrestleMania, to myślę, że dzisiaj byłby troszeczkę bardziej pamiętany, bo naprawdę miał walory. Numer 2. Matt Morgan. Kolejny zawodnik, który no właściwie no oczywiście nie zaczynał jako no wrestler, ale powiedzmy, że jest no taki bardziej znany, jeżeli chodzi o wrestling. Bo Matt Morgan oryginalnie zaczynał jako koszykarz i grał on w 1995 roku jako koszykarz uniwersyteckiej drużyny Monmouth Hawks. Szło mu tam bardzo dobrze, zdobywał jakieś tam punkty, asysty i tym podobne. I co ciekawe, nawet się nim przez chwilę zainteresowała Liga NBA, gdzie no mógł trafić do drużyny albo Indiana Pacers, albo Toronto Raptors. Niestety żaden z tych zespołów go nie wziął ze względu na to, że po prostu był słaby. I sam zawodnik po prostu stwierdził, że no nie ma sensu po prostu pchać się niepotrzebnie do NBA i stwierdził, że czas na nowe wyzwanie, którym było właśnie wrestling. Zaczął walczyć w 2002 roku, no i no oczywiście w WWE, jak to logiczne. No i no praktycznie też niczym się tak zbytnio nie wyróżnił. Jedyne, co pamiętam go tak dobrze, to właściwie jakaś walka na Survivor Series w 2003 roku, gdzie tam był oczywiście tradycyjny eliminacyjny tag teamu z Nathanem Jonesem, tak jak wspomniałem, gdzie nic nie zgarnęli. I no jednego z segmentów Carlitos Cabany z Carlito i John Cena, gdzie on tam stał i coś tam próbował mówić p, p, p. <laughs> Co było no akurat fajne i śmieszne dosyć. Ale mówię, tak szczerze niczym się nie wyróżnił. Zwolniony został w 2004 roku, o ile pamiętam, ze względu na oczywiście cięcia budżetowe. Jednak no, okazało się, że no, to nie zabiło jego oczywiście tych marzeń, no i po prostu zaczął potem walczyć w TNA w 2007 roku i no, czasami się tam nawet jeszcze pojawia, chociaż oczywiście już nie cały czas, tylko czasami, jeżeli no zabraknie po prostu czy coś. Dzisiaj Matt Morgan nie występuje w filmach, tylko walczy właśnie na scenach niezależnych, przyjmując jakieś tam no, zlecenia i tym podobne. I szczerze, gdyby właściwie no WWE zaufałoby mu bardziej, to może też tak samo byłoby coś ciekawego. Numer 3. Kurrgan. I tutaj mówię o facecie, którego no znacie właściwie, ale pewnie z innej roli niż tej, której omówię. Kurrgan zaczął walczyć w 1991 roku jako tak zwany Goliath El Gigante. Zaczął tam walczyć w jakichś federacjach typu NWA i tym podobne, no i no miał być właśnie taki brylowany takiego właśnie typowego giganta a la Andre the Giant, że no też miał wszystkich rozwalać. Kontrakt podpisał w 1994 roku w WWE, gdzie no Nie występował za często w telewizji, tylko w jakichś tam live eventach i coś. I tak to poszło aż do 97 roku, gdzie oficjalnie zmienił swój gimmick, znaczy nazwę na Kurrgan. I no, poza tym, że właściwie to się tak nazywa, to <laughs> też niczym się nie wyróżnił. To był bardziej taki humorystyczny gimmick, bo wraz z zmianą właściwie imienia to weszedł do gimmicków Attitude Era z grupą The Oddities, gdzie był chyba, jeszcze pamiętam, Giant Silva, Earthquake i ktoś tam jeszcze, ale nie pamiętam. Ale oni długo nie pobrykali, bo chyba w tym samym roku mniej więcej zostali wszyscy zwolnieni. A szkoda po prostu. Potem walczył do 2005 roku, gdzie zawalczył swój ostatni pojedynek wrestlingowy z Jimem Dugganem na scenach niezależnych. O ile pamiętam, on chyba przegrał. I potem on stwierdził, że no, w wrestlingu właściwie nic nie osiągnął i czas na nowe wyzwania. I w 2006 roku zaczęła się jego wielka kariera filmowa, z której na pewno większość go kojarzy. Zaczął on od filmu 300, gdzie grał takiego olbrzyma, co miał tam pokonać tego szef, właściwie tego przywódcę i potem mu tam chyba została odcięta głowa, o ile pamiętam. I no, jeszcze był tam znany chyba z Pacific Rim i innych tego typu filmów. Nie będę wspominał właściwie o jakich. Ostatnie pojawienie się jego w filmach, jeżeli chodzi, to było w filmie Deadpool 2 jako Slago, takiego z kombinezonie. Oglądałem pierwszą część, polecam serdecznie. I no, jak widać po tych latach właściwie, Kurrgan jest świetnym aktorem i no może by nawet fajnie by pasował jako taki, nie wiem, na przykład menadżer albo coś, ale tego się już nigdy nie dowiemy, bo wtedy to były inne czasy. Numer 4. Giant Silva. Kolejny zawodnik, który no powiedzmy jest takim no też znanym, można powiedzieć, ale niezbyt. Giant Silva to tak samo jak Mark Morgan miał być koszykarzem właściwie. Nie, jeszcze raz. Giant Silva miał być koszykarzem oryginalnie. Grał tam w jakiejś tam drużynie no, brazylijskiej, której no, bardzo dobrze mu szło i tym podobne. Ba, nawet w internecie, co ciekawe, jest jakieś tam ujęcie, gdzie on sam, pod swoim imieniem i nazwiskiem oczywiście, grał w reprezentacji Brazylii na Igrzyskach Olimpijskich w 1988 roku. I niektórzy mówią, że całkiem nawet dobrze mu szło. Więc no, jak widać, osiągnięcie swoje miał, zagrał na Igrzyskach Olimpijskich, ale jak widać, no, jego kariera nie potoczyła się lepiej, przez co no, po prostu szybko zrezygnował z koszykówki. Karierę wrestlera zaczął w 1998 roku, gdzie wstąpił no, od razu znowu do grupy The Oddities, ale no też nic nie pokazał, bo właściwie został zwolniony w tym samym roku.
No i właściwie poza no, zmarnowanym właściwie z potencjałem w WWE, potem zaczął walczyć w federacjach CMLL oraz New Japan Pro Wrestling. Co ciekawe, nawet ostatnio się czas, nawet nie tak dawno się pojawiał jeszcze Giant Silva. Cofnijcie się nie o tak kilka lat, to na pewno go zauważycie. Co ciekawe, pomiędzy walczeniem właśnie w Meksyku i Japonii, sam Giant Silva próbował też swoich sił w MMA, gdzie no właściwie tam chyba walczył z zawodnikami typu Muay Thai, K1 i tym podobne. Wygrał, znaczy zawalczył 8 walk, z czego wygrał niestety tylko 2. I w sumie nie dziwię się, bo no patrząc na jego posturę oraz no, na jego walki, to bardziej to była czysta padaka niż bardziej takie emocjonujące coś. Może nawet KSW by go zatrudniło. <laughs> Dzisiaj Giant Silva, tak jak już mówiłem, czasami pojawia się jeszcze tam New Japan Pro Wrestling albo coś, ale ogólnie jest on emerytem, który się no po prostu cieszy no życiem i tyle. I numer 5, The Giant Gonzalez. Giant Gonzalez to jest no przypadek no jednego oczywiście z największych zawodników, którzy no w ogóle stanęli w WWE. Ale od razu mówię, Giant Gonzalez, jak też Morgan i Silva, też zaczynał jako koszykarz w 1986 roku. Powinienem chyba to nazwać, że jacy wrestlerzy zaczynają jako koszykarz. I zaczynali i no on właściwie z tej dwójki wcześniejszej, on miał o wiele większe osiągnięcia, bo no między innymi on się dostał do NBA, do drużyny Atlanta Hawks w 1988 roku, gdzie on i jako jeszcze jakiś ten Argentyńczyk, bo on Argentyńczykiem wspomnę, zostali pierwszymi Argentyńczykami, którzy zagrali w NBA. Co prawda może tam jeden, dwa mecze, ale no zapisali się jakoś w historii. Po tym jak zagrał tam, to rok później stwierdził, że no może spróbuje sił w wrestlingu, ale no stwierdził, że tak nie jest odpowiednio. Walczył tam też na jakichś scenach niezależnych, no i no potem w 93 roku trafił właśnie do Federacji Vince'a McMahona. I niestety tym, czym się wyróżnił, to tylko tym, że był on jednym z największych wrestlerów, bo nawet co ciekawe ci, co robili jego strój, to no nie wiedzieli, jak to zrobić, że bardziej robili dla niego worek niż strój, można powiedzieć. I po drugie, że wyróżnił się najbardziej z walki z Undertakerem na WrestleMania 9. Ba! Nawet sam Deadman miał problem z pokonaniem go, ponieważ on był tak wielki, że właściwie sam Undertaker nie mógł, nie wiem, go wynieść albo złapać go, bo był po prostu za ciężki i za, za wielki. Ostatecznie, no wtedy każdy wie, że Taker jakoś dał radę go pokonać poprzez tam chyba interwencję Paula Bearera, ale no mówię, sam gdyby nie te interwencje i tym podobne, to prawdopodobnie no Gonzalez by się bardziej wyróżnił tym, że no dałby radę go pokonać. I właściwie to wszystko było. Odszedł w tym samym roku. Co ciekawe też, no Gonzalez pojawił się w WCW i miał on odgrywać rolę tak zwanego Yeti. Wiecie, Yeti ten, co właściwie przytulił jakiegoś tam wrestlera czy czymś podobne. Ale tak się nie stało ze względu na problem zdrowotny, gdyż no, od razu powiem, gigantyzm to też jest tak jakby choroba, która no, przez którą najczęściej można łapać właśnie choroby typu, nie wiem, ataki serca, jakieś, nie wiem, problemy z krążeniem i tym podobne. I no, przez to to spowodowało, że w 95 roku niestety no, musiał zakończyć przedwcześnie karierę. I potem no, coś tam żył, żył i niestety miał coraz to większe problemy zdrowotne. Każdy no próbował mu pomóc, nawet co ciekawe argentyńska federacja koszykarska zaproponowała mu jakąś tam pomoc, przeznaczając jakieś tam finanse, żeby po prostu mógł no wyleczyć te swoje przewlekłe choroby. Niestety na marne, gdyż w 2010 roku sam Giant Gonzalez zmarł w wieku 44 lat na cukrzycę, co no dla giganta to jest niestety taki właśnie maks, bo gigantyzm, określić bardziej tak, że wysocy umierają właśnie tak w przedziale między 40-50. Więc mówię, no gdyby nie to, że wyróżnił się walką z Undertakerem, to myślę, że coś by poszło. No ale wiadomo, jak się jest wielkim, to niestety częściej łapie się choroby i to niestety taki efekt. No dobra, myślę, że możemy zakończyć sobie ten odcinek. Tak jak przypominam, że opinie na temat tych wrestlerów są tylko moje osobiste, nie musisz się z nimi zgadzać, a jeżeli chcesz pogadać, to napisz w komentarzu. I po drugie, że jeżeli któryś z nich nie jest właściwie takim gigantem, to przepraszam bardzo. I także no mówiłem, że jest więcej, ale no jeżeli będziecie chcieli, to mogę podać oczywiście inną listę. To tylko od waszego zdania należy. No dobra, tak jak już mówię, ja tu się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeśli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!